Hej, cześć, witajcie! Z tej strony Zmaslo. Witam Was na kanale Rozpaczkowanie i dzisiaj mamy po raz kolejny akcesoria, o które nikt nie pytał, a każdy potrzebował. Testowaliśmy już kable R G B, a dzisiaj mamy wyświetlacz L C D, który mocujemy na kościach ramu. Jestem niesamowicie ciekawy, jak to <laughs> będzie wyglądać. Można wyświetlać, e, temperatury, można wyświetlać własne gify. Bardzo ciekawe akcesorium i szczerze mówiąc nie widziałem, żeby ktokolwiek kiedykolwiek używał tego w swoim buildzie. Dlatego poprosiłem Thermaltake'a, żeby to podesłał, bo jestem naprawdę bardzo ciekawy, jak to się sprawdzi w rzeczywistości. Lecimy z rozpaczkowaniem. Okej, no to zobaczmy, co ten Pacific L dwa Ultra Memory L C D Monitor Kit potrafi. Na tyle mamy info o wymiarach, a także o maksymalnej wysokości ramów, jaką możemy zastosować, czterdzieści osiem milimetrów, pięć woltów zasilanie, czternaście watów teoretycznie power input, ok. To jest trzy przecinek dziewięć cala T F T L C D, więc zobaczymy, jak to będzie z kątami widzenia i rozdzielczość mamy sto dwadzieścia osiem na czterysta, więc to też nie jest jakieś super, hiper, nie wiadomo jakiej wysokorozdzielczości rozwiązanie. No dobra, no zobaczmy, co tam jest w środku. Hop. Dobra, więc tak, tutaj mamy papierologię, czyli pewnie jak to się w ogóle podłącza. To też będzie ciekawe. Mamy tutaj pokazany soft, że możemy sobie ustawić gify i tak dalej. I tutaj jest tak, że mamy ramkę, która wchodzi nam te klipsy od pamięci RAM i się potem przykleja chyba ten wyświetlacz. No dobrze, zobaczymy, jak to w ogóle będzie z kompatybilnością, bo to też mnie interesuje. No i tutaj mamy naszą zawartość, czyli to jest ten taki jakby, nazwijmy go stelaż, o, który się montuje w ten sposób na pamięć RAM i on to tak chwyta. To fajne akurat rozwiązanie z tym mocowaniem. Tutaj mamy dodatkowo okablowanie, czyli mamy U S B mikro do ekranu, a także U S B do wpięcia w naszą płytę główną. Tak, i tutaj widzę, mamy te takie cosie, co były tam w instrukcji zmienione i mamy nasz ekranik, który, szczerze mówiąc, spodziewałem się, że będzie nieco większy. Tak szczerze mówiąc. Okej, tak to wygląda, możemy się nawet dostać do środka. Tutaj mamy nasze złącze mikro U S B do zasilania. Coś, co już mi się rzuciło w oczy i co pewnie zepsuje wam też od razu <laughs> wszystko. Zobaczcie, z tej strony ramka jest grubsza niż z tej strony. <laughs> A to ma być tak właśnie pionowo, więc ojej, będę to już widział teraz cały czas. Nie ma, nie ma za co. Możecie mi podziękować w komentarzach. Nie da się już tego teraz odzobaczyć. Tak, i to sobie kleimy do tego. Czemu to jest w ogóle przyklejane? Czemu to nie jest na przykład Jakoś mocowane jakimś zatrzaskiem, a przecież mogłoby być tak. I to sobie potem mocujemy na RAM. A kabel dość długi, więc myślę, że nie powinno być problemu z połączeniem tego w obudowie i ładnym poprowadzeniem kabli i to bardzo duży plus. Fajnie, że to jest długi kabel, można sobie ładnie poukładać je. O to chodzi. No dobra, montujemy i sprawdzamy. Ok, podłączyłem do kompa nasz ekranik i też sobie tutaj już coś skonfigurowałem. No i tutaj mamy przykładową taką animację. Tutaj dodatkowo wyświetlają nam się temperatury procesora i karty graficznej. To możemy sobie wszystko skonfigurować w sofcie, do którego sobie zaraz przejdziemy. Na razie chciałem się skupić na samym ekranie. No, rozdzielczość tak jak na pudełku, nie powala. No jak tak, jak tak sobie patrzę z takiej odległości powiedzmy, no to okej, widać piksele, nie wygląda to dobrze. No ale z racji tego, że to będzie gdzieś w komputerze umieszczone, no to pewnie będziemy to mieli z dalszej odległości, więc ta rozdzielczość raczej nie będzie nas aż tak bolała. Ok, i o ile samą rozdzielczość można wybaczyć, no to sam ekranik niestety ma, jak sami widzicie, kąty bardzo różne w zależności od tego. I prawda jest taka, że nawet niewielki kąt czasami potrafi sprawić, że kolory albo stają się wyblakłe, albo, albo przechodzą w takie czernie. No niestety kąty widzenia nie są zbyt dobre. Biorąc pod uwagę, że będziemy to mieli gdzieś w obudowie, no to nigdy nie będziemy praktycznie patrzyli na wprost na ten wyświetlacz, tylko zawsze pod jakimś kątem, na przykład takim albo takim. Więc no tutaj akurat wydaje mi się, że ten panel powinien być trochę lepszej jakości. Natomiast tak, sam ten uchwyt do kości RAM, szczerze mówiąc, jest całkiem nieźle przemyślany, bo jak sobie go wrzucimy tak tutaj, tak jak powinniśmy, i on sobie tutaj się ładnie sklipsuje, no to nie siedzi tutaj może jakoś super mocno, ale też na pewno nie odpadnie nam w losowym momencie, więc rzeczywiście, jeżeli sobie przykleimy tutaj ten ekran, no to będzie on się raczej trzymał całkiem nieźle. Natomiast tutaj chciałem wrócić do jeszcze jednej rzeczy. W pierwszej kolejności pomyślałem, że mocowanie tego na taśmie dwustronnej jest troszeczkę bez sensu i mogłyby tam być zaczepy. Mogłyby, ale potem zdałem sobie sprawę z tego, że hej, przecież nikt nie każe nam tego wyświetlacza faktycznie montować na kościach RAM, bo równie dobrze moglibyśmy sobie go przymocować w dowolnym innym miejscu w obudowie i mieć ekranik, który wyświetla nam dodatkowo informacje właśnie o temperaturze czy jakiegoś gifa, bo tak nam się podoba. Więc to w sumie nie jest aż takie złe rozwiązanie i biorąc pod uwagę, że sam ekranik jest dość lekki, to na taśmie dwustronnej bez problemu się utrzyma. No i na przykład jeżeli macie taki ekranik i obudowę, która na przykład ma tutaj dużo miejsca między szkłem, to możecie go przykleić sobie w takim miejscu i wtedy wyświetla Wam jakieś informacje.
Jeżeli macie tutaj dużo miejsca, można go położyć w jakimś takim miejscu, może w bardziej pionowym, jeżeli macie większą skrzynkę niż ja. Więc fajne jest to, że nie musimy się stricte ograniczać do tego, żeby montować to na kościach RAM, mniej więcej tak jakby było to tutaj w tym wypadku. I możemy sobie troszeczkę z tym pokombinować i spróbować przykleić to w nieco innych miejscach. Oczywiście tutaj będzie zależało to głównie od obudowy, jaką macie, no i w sumie waszej wyobraźni. Natomiast jeżeli idzie o samo mocowanie, no to raczej będziemy się tutaj skłaniali do konstrukcji z chłodzeniem procesora typu A I O, no bo często jeżeli mamy większe chłodzenia, to one wręcz nachodzą na kości RAM, więc no wtedy na pewno nie będziemy mogli z tego skorzystać. Natomiast w przypadku chłodzeń all-in-one też ważne jest to, jak mamy poprowadzone rurki z cieczą, czy, czy będą one nam nachodzić, czy nie, więc tutaj też na pewno w obudowie trzeba się troszeczkę z tym nagimnastykować, tak żeby nic nam nie przysłaniało tego ekranu. No to dobra, pokażę Wam teraz, jak wygląda soft do zarządzania tym ekranikiem. Ok, tak więc żeby nasz ekranik zaczął działać, musimy sobie pobrać aplikację Thermaltake'a, która nazywa się T T R G B plus i z tego co widzę, to jest ogólnie taka aplikacja typu hub, która integruje w sobie różne akcesoria od Thermaltake'a. No i gdy przejdziemy sobie na zakładkę Lightning, to mamy Pacific R dwa Ultra, czyli nasz ekranik. I fajne jest to, że akurat tutaj mamy całkiem sporo opcji do konfiguracji. Tutaj mamy jakieś predefiniowane animacje, które możemy sobie wgrywać do naszego ekraniku. Robimy to w ten sposób i klikamy Apply. I tutaj widzimy podgląd, jaki mamy mniej więcej na naszym ekraniku. Oczywiście nie jesteśmy ograniczeni tylko i wyłącznie do naszych animacji, bo możemy sobie na przykład wyświetlić coś takiego jak temperaturę procesora. Możemy sobie tutaj sterować kolorami, ale co fajne, tymi animacjami możemy także obracać, więc jeżeli chcielibyśmy mieć na przykład ekranik w pozycji horyzontalnej, nie bezpośrednio na pamięci RAM, ale w jakimś innym miejscu na obudowie, no to możemy go sobie umieścić tak, jak nam się to tylko żywnie podoba, no i sterować sobie tutaj z tym, co mamy. Poza tym mamy oczywiście taktowanie procesora, to samo dotyczy pamięci RAM, no i mamy też tryb karuzeli, gdzie możemy sobie tutaj wybierać kilka rzeczy, które chcemy, no i będzie nam tutaj przemieniało sobie te kolejne ekrany. Możemy włączyć także pogodę, która w moim odczuciu jest mega, mega nieczytelna, bo kolory dość mocno się zlewają, przynajmniej w tej domyślnej konfiguracji. Możemy to sobie oczywiście zmienić na jakiś inny kolor i, i wtedy jest nieco lepiej. A także mamy do dyspozycji zegarek i tutaj kilka różnych stylów, które możemy sobie wyświetlić, a raczej takie dość standardowe. Myślę jednak, że jeżeli faktycznie rozmawiamy o takim rozwiązaniu, to tutaj faktycznie gify będą najciekawsze. Maksymalny rozmiar, jaki możemy mieć, to dwadzieścia megabajtów, więc całkiem pokaźnego gifa można tutaj sobie wrzucić.
W momencie, gdy mamy jakieś gify, które nie są aż tak wąskie, jak na przykład mamy tutaj Rickrolla, to możemy go sobie po prostu przesunąć tak, żeby wybrać fragment, żeby nam to wszystko sobie przypasowało. No i wtedy klikamy sobie Apply. No i mamy przyciętego naszego gifa. Dodatkowo tutaj mamy taką sekcję, gdzie wyświetla nam się na przykład temperatura procesora. Możemy sobie tutaj te dodatkowe informacje wyklikać tak, żeby się nam pojawiły, na przykład RAM frequency. No i dodatkowo tutaj będzie się to zmieniało co jakiś czas, więc konfiguracja naprawdę mega banalna. Gdy mamy gify w trybie horyzontalnym, no to możemy oczywiście je przycinać wtedy w taki sposób. No trzeba tutaj oczywiście pokombinować, ale dobrze jest to, że mamy tutaj opcję do wyboru i w zależności od tego, jak chcemy, żeby była konfiguracja, no to możemy sobie to wyklikać i powinno to nam elegancko śmigać. Ok, tak więc samo w sobie działanie akcesorium jest ok, ale teraz trzeba sobie porozmawiać o rzeczach mniej przyjemnych, czyli o cenie, ile nam przyjdzie zapłacić za taką przyjemność. Ja nie byłem w stanie znaleźć polskiego dystrybutora, ani polskiej oficjalnej ceny, za jaką byłoby to wycenione, natomiast na stronie Thermaltake'a znalazłem cenę sto trzydzieści pięć euro. Wow! Czyli licząc na złotówki to by było coś koło sześciuset złotych z hakiem na ten moment. I szczerze mówiąc, wydaje mi się, że ktoś tutaj z tą ceną nieco popłynął, bo o ile samo akcesorium w sobie jest fajne, bo jest unikatowe, ja przynajmniej nie spotkałem się z takim konceptem, żebyśmy mieli mocowanie ekraniku L E D, który może wyświetlać jakieś informacje na pamięci RAM. Okej, pod tym względem jest to unikatowe, ale kurczę, jest to produkt wyceniony premium, tak? Jak za tak stosunkowo niewielkie akcesorium, ale no, moim zdaniem nie do końca dowozi, jeżeli chodzi o premium, bo mamy naprawdę niską rozdzielczość tego ekraniku, co widać przy bliższym spojrzeniu. No i kąty widzenia są bardzo słabe i o ile tą rozdzielczość jeszcze byłbym w stanie przeboleć, to odwzorowanie kolorów i kąty widzenia moim zdaniem są bardzo ważne w takim akcesorium, bo jednak ono mega przyciąga wzrok w momencie, gdy mamy go w swojej skrzynce. No i w momencie, gdy przyciąga nasz wzrok i zaraz widzimy, że te kolory są albo sprane, albo w ogóle nienaturalne, albo wręcz przechodzą nam w negatyw, to trochę mam wrażenie, że może bardziej zepsuć cały efekt niż zrobić takie wow, zaskoczenie. I gdyby ten ekranik faktycznie kosztował gdzieś, nie wiem, sto dwieście złotych, okej, mega fajne akcesorium. Albo mógłby kosztować nawet tyle, ile kosztuje, ale faktycznie dowoził to premium, to znaczy miał super kolory, super kąty widzenia i wysoką rozdzielczość. I szczerze mówiąc, strasznie mi szkoda, bo spodziewałem się po tym akcesorium zdecydowanie więcej i zdecydowanie chciałbym zobaczyć jego kolejną generację. To znaczy, gdyby faktycznie Thermaltake'owi udało się troszeczkę zmniejszyć te ramki wokół ekranu, wrzucić tutaj wyższą rozdzielczość, lepsze kolory i kąty widzenia, Okej, byłoby to naprawdę fajne, unikatowe rozwiązanie, które być może nawet wprowadziłbym do swojego peceta właśnie tak na zasadzie dla jaj, bo fajnie wygląda. Ale w momencie, gdy kurczę te kąty widzenia są takie sobie, ciężko by mi było z czystym sumieniem polecić coś takiego. Ale dajcie mi znać w komentarzach, co wy myślicie o tym akcesorium, albo może ktoś z Was zna też jakieś inne odjechane akcesoria, które chcielibyście, żebym sprawdził tutaj na kanale. Komentarze są Wasze. Tyle z mojej strony, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie, BIOS.